Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War Dark Crusade. Kontynuujemy naszą mroczną krucjatę e, jako wyznawcę chaosu, jako niosący słowo. No i teraz e, po ostatnim ataku pozostaje nam tylko zakończyć turę. Co powinienem to robić między odcinkami, ale myślę, że to akurat żadnego problemu nie stanowi. Rozejrzymy się, co tam się dzieje na mapie. Ja już w sumie sam popatrzyłem. Próbowałem wybrać jakiś e, punkt do ataku e, i oceniłem e, siły naszego przeci- e, siły przeciwników. No i co, właśnie jak z naszymi przeciwnikami, no. Orkowie, orkowie są bardzo defensywni, znaczy nie defensywni, są zmuszeni do defensywy. No zobaczcie, e, kochany War, kochany Gorguts ma ledwie dwie jednostki. Gwardia, <laughs> Gwardia Imperialna, przepraszam, chciałem powiedzieć Gwardia Honorowa, ile już zacząłem. Gwardia Imperialna w zasadzie nie ma, no w zasadzie nie ma w ogóle wojska. No za to Nekroni już tutaj widać się pa, e, panoszą po okolicznych ziemiach, to będzie bardzo trudny przeciwnik do e, pokonania, ciężki orzech do zgryzienia. E, krwawe kruki jakoś się tam trzymają, jakoś sobie e, chyba dobrze dają, dają w porządku, dają sobie radę, o, o tak. Szarzy rycerze, nie, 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 tak bardzo nie. To jest... <laughs> Potem wam powiem, dlaczego nie nienawidzę szarych rycerzy, tym bardziej w Dawn of Warze. Tau również się bardzo, ale to bardzo, no, osłab- są osłabieni bardzo. No i Eldarowie, uuu, Eldarowie przed chwilą, w sumie Eldarzy. Eldarzy przed chwilą byli bardzo potężni, teraz widzę, że stracili całe, całe wojsko. Właśnie tutaj to wynika jakby z specyficznego systemu yy, Dark Crusade'a. My mamy naszą gwardię honorową, wbrew pozorom to, to co mają nasi przeciwnicy, to nie jest gwardia honorowa, to są normalne jednostki, <coughs> z którymi po prostu szturmują, e, szturmują e, różne prowincje. No my niestety jedyne co możemy to przenieść się na kolejną prowincję, ponieważ niestety bagna, e, nie pamiętam jak one się nazywały, e, <coughs> są e, odcięte od wszelkich innych prowincji. No, plus jest taki, że dzięki temu e, tylko bodajże stąd i stąd można zaatakować naszą stolicę. Chociaż nie wiem, czy w ogóle e, komputer to może zrobić. Jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby e, komputer mm, zaatakował moją stolicę. No i co zrobimy? Co zrobimy w tym, odcin- w tym odcinku? Już nie wiem, skończyły się nasze takie fajne, e, proste cele. Wkrótce będziemy musieli się zająć którymś e, z naszych sąsiadów, czyli albo Nekronami, albo Imperialną Gwardią. Ja bym się raczej zajął w następnym odcinku Imperialną Gwardią. Nekrona, Nekronów sobie zostawimy na potem. <coughs> Chociaż może kto wie, może powinniśmy się najpierw zająć Nekronami, dopiero potem Gwardią. Nie wiem. W dzisiejszym odcinku zaatakujemy sobie na pustkowie R S, który zapewni nam furię. I to już będzie wymagająca bitwa, e, ponieważ, e, no, jak widać, wróg ma tutaj e, dwie bazy, tak, siedem punktów obrony, to jest bardzo dużo, dużo i to może nam sprawić niezłe.
It was during the Horus Heresy that the influence of chaos first drove Space Marine against Space Marine.
O.
Cronus witnessed some of this terrible fighting, and the heretics of those ancient times left behind them terrible artifacts. In the desolate Ares Badlands stood one such talisman, an ancient icon of the blood god Khorne. With war sweeping Cronus once more, a demon within the icon awoke. It fed on the souls of those slain in combat and promised gifts to whoever would slake its thirst for blood. Even the warriors of the Imperium ended up feeding the fiend as they fought across the Badlands to prevent others from claiming this prize. The faithful tried to ignore the whispers the demon slipped into their minds, but every death still fed its dark appetite. In the end, whoever controlled the Ares Badlands would gain a measure of the demon's fury, allowing them to launch attack after attack against their enemies.
No i proszę, mamy małą, małą e, e, dozę, nie wiem jak to powiedzieć, no niewielką ilość fabuły, co mnie oczywiście bardzo cieszy. O! O! Fajne, fajne zadanie, już tutaj się, wie, wiecie, obawiałem się, że będziemy mieli jakieś duże, du, duże problemy z tą misją, ale bo może nie będzie tak trudno, jak myślałem.
Feel the warp overtaking me. It is a good pain. The objective is not lost on us.
Dlaczego naszym zadaniem jest wyrżnąć y, jak najwięcej jednostek wroga?
I am
Dlatego tym zajmiemy się jak najszybciej. E, może najpierw, oczywiście, żeby wyrzynać wroga, potrzebujemy jednostek. Żeby, potrzeb-, żeby mieć jednostki, potrzebujemy dobrego zaopatrzenia, e, rekwizycji i energetyki.
We have it now.
Dlatego postawiam aż trzy, powiedzmy, mm, trzy powiedzmy generatory, by jak najszybciej e, pozajmować te punkty.
We hold it now. Feel the warp overtaking me. It is a good pain.
No tutaj na szczęście nie musimy się martwić, bo mapa jest w miarę duża, ale nie musimy się martwić o to, że e,
Of course.
<clears throat> że będziemy mieli problem z przeciwnikiem, ale widzę, że tutaj jest naprawdę wielu tych przeciwników. E, mamy tutaj już pierwszego niszczyciela, czyli w zasadzie e, pojazd wroga, który może być problematyczny do zniszczenia.
Whatever you desire. We hold the four thousand
<coughs> Przepraszam bardzo. Choroba się mnie jeszcze trzyma niestety.
Is our master.
No. Chciałem, żeby już mnie zostawiła, no ale niestety... Niestety, niestety nie chcę tego zrobić. Wredna jest.
Whatever you desire.
Ale swoje się wychorowałem, więc to już jest taka końcówka tej choroby.
Yes.
E, dobra, panowie, e, idziecie do tego pana. Mm, gdzie jest może... Aha, wysłałem wam lorda. Tr- trójka?
Bless us, great one.
E,
Bless us, great one.
trójka powinna sobie... Ojeju, ojeju. To może być niebezpieczne, chociaż to są zwykli wojownicy, a my mamy tutaj lorda. Także włączcie morderczy szał. Żeby zadać te dodatkowe obrażenia. Ojeju. Okej, to się robi niebezpieczne, to się bardzo robi niebezpieczne. Potrzebujemy jak najszybszej ee, oddziału wroga. Czego nam oddziału wroga potrzebujemy? Nie potrzebujemy oddziału wroga, potrzebujemy jak najszybciej jednostek. Czy któryś nam tu zginął? Eee, nie, chyba nie jeszcze. Pobiegnij, może wspomożesz. Czy któryś umiera? Jeszcze chyba nie. To mnie cieszy. Jakoś sobie dają radę. Tutaj mamy dzisiaj od razu wsparcie od kolejnego czempiona. Eee, ty też biegniesz w tam, tamtym kierunku. No i panowie wspieracie swoich szefów. Szefów, przepraszam. Eee, no, w sumie szefa, tak, lorda.
And
Okej, atak odparty. Bardzo, bardzo mi się to już podoba. Eee, wy, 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 wy. Co, postawcie. Jeszcze tego nie robiłem w tej serii, ale postawcie
We're here for the dark gods.
e, wieżyczki. One się naprawdę mogą przydać, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj duże ilości przeciwników.
My life is forfeit, as you wish.
Eee,
Of course, master.
wiecie co? Chodźcie tu. Wszyscy.
show me the enemy.
Wy przejmujecie, a wy ich bronicie.
Do not trifle with me, worm.
Trzeba jak najszybciej podejmować te, te... Jezu, stary. Ale ty biegnie. No to się nazywa czempion chaosu. Nigdy nie zostawi ofiary. To na pewno.
My life is forfeit.
No ale bardzo mnie to cieszy. Tylko pytanie, gdzie są nasi e, heretycy. O więc te, ci dwaj stawiają wieżyczki. Ten budu buduje tutaj posterunek. Dobra, mamy trzech, więc e, wszyscy są powiedzmy na miejscu. Mm. No dobra.
We're here for the dark gods.
Pobiegniesz tutaj i postawisz kolejny posterunek.
Yes, we will work faster.
Ty też spróbujesz tutaj postawić.
We will build it For you.
Jak najszybciej powinniśmy się zająć ich rozbudową, żeby wykorzystać jeden zwyczajnie w świecie do obrony. O, o, tego nie ukończyliśmy. Wiesz co, to ty pójdziesz i ukończysz go.
Anything for the great powers.
My weźmiemy ulepszenie. I co, i co? Ulepszymy bazę. To jest, myślę, że najlepszy wybór. Panowie jak sobie radzą? Chcemy już tych uzupełniać? Raczej nie. Lord i czempioni sobie dają spokojnie radę. Ale wy nie wycofujcie się, nie wycofujcie się, atakujcie. To niestety trochę ranni, przydałoby się jakiś... Niestety chaos nie ma właśnie jednostek, które ra raczej leczą naszych. A szkoda, przydałby się jakiś tutaj czempion zarazy, czy cokolwiek innego, ponieważ oni zazwyczaj służą w, w, w chaosie jako tacy swego rodzaju lekarze. Chociaż nazywanie tego leczeniem jest nieco naciągane. Dla tych, którzy nie wiedzą, no to czempioni zarazi, no jak sama nazwa wskazuje. Ojej, <laughs> ale go zmasakrowałeś, stary.
It is a good pain.
Ehm, jakby ktoś nie wiedział, e, czempioni zarazi, no służą, jak sama nazwa wskazuje, Nurglowi.
Feel the warp overtaking me.
Co skutkuje, no, że oni są sami takimi manifestacjami śmierci, zgnizny, tak gniją już, e, już za życia.
We're here for the dark gods.
Bardzo creepy, creepy klimat, że tak powiem. Um, ale są ludzie, którzy to powiedzmy lubią, no bo w sumie e, powiedzmy, że <coughs> chyba każdy fan ma, e, Warhammera ma swojego tego swojego ulubionego boga, moim jest Slaanesh.
Whatever you desire. We're here for the dark gods.
Nie wiem dlaczego, no może to nie jest bóg, którego wielu lu ludzi lubi. Bóstwo w zasadzie. Ponieważ nie da się powiedzieć, że to jest mężczyzna i kobieta. E, nie da, no tak, to jest pół mężczyzna, pół kobieta.
We're here for the dark gods.
E, nie ma po prostu tożsamości, powiedzmy.
We
E, nie ma płci, o, raczej to chciałem powiedzieć.
Whatever you desire.
A więc to postaw mi tutaj wieżyczki. Dlaczego Slaanesh? W miarę się składa z moimi ideałami. Znaczy, nie żeby był jakiś hedonistą czy coś, ale... Yy, ale duma to mimo wszystko, no, to, to nie jest wyłącznie przy, przyjemność, ale również e, duma. E, znaczy Slaanesh e, kontro, nie kontroluje, mm, odpowiada za dumę, e, za... E, za co jeszcze? Za dumę, za perfekcyjność, za ból niestety też. E, <coughs> i inne takie rzeczy. Co no, moim zdaniem do mnie bardzo moim zdaniem pasuje, no, pasuje, pasuje do moich ideałów, powiedzmy.
Anything for the great powers.
Mówię, nie jestem hedonistą, żeby nie było, ale ale też nie jestem yy, korniakiem, który morduje wszystko co żywe. <laughs> Ostatnimi czasy w ogóle sobie ten, yy, kupiłem Retribution, ponieważ do tej pory yy, Retribution nie miałem. Jeśli ktoś z was nie wie, Retribution to jest yy, dodatek do E, dodatek do Dawn of War'a dwójki e, i hiper się zawiodłem. Naprawdę, spodziewałem się po zakończeniu serii czegoś o wiele, o wiele lepszego.
My life is forfeit. I swear to what will happen. Yes, yes, right away.
A no i nie spełniło to moich oczekiwań. Moim zdaniem zakończenie serii mogło być o wiele, o wiele lepsze. U, mam tu lorda. Mieliśmy tu lorda. He, he, he. Panu już dziękujemy. O, ile siły, dobrze. Potrzebujemy jednostek do wyrżnięcia. <coughs> Klimatycznie są strasznie ci nekroni, moim zdaniem. Szkoda, że ich nie ma jakby właśnie w kolejnych częściach. Znaczy się pojawiają ich motywy, ale mimo wszystko no, oni są tylko tam gdzieś tam za kulisami. Mają bohatera. Eee, Lord Necron pojawia się w Last Standzie w Dawn of Warze dwójce. Last Stand to taki tryb po prostu, gdzie gramy jednym bohaterem i mamy przeżyć jak najwięcej fal, jak sama nazwa wskazuje.
We're here for the dark gods. I try to do your will.
Mm.
Thank you. Thank you, Master. Anything for the great powers.
Co możecie zbudować? A, zbudujcie to. E, zaraz czarnoksiężnik i lecimy z produkcją masową e, jednostek e, do mordowania.
Whatever you desire.
Przyjdzie mi. Nie mamy energii? Uuu, szkoda.
I am here to lead you.
<coughs> Czy ty... Nie, myślałem, że ma... Liczyłem, że czarnoksiężnik ma tam jakieś zwiększanie leczenia. Niestety najwyraźniej nie mamy, nie możemy nic z tym zrobić. Więc co możemy zrobić?
We're here for the dark gods.
Możemy postawić ołtarz ofiarny.
We serve. We're here for the dark gods.
Dlaczego? Nie dlatego, że faktycznie potrzebujemy jednostek jakby demonicznych. Dlatego, że potrzebujemy... E, znaczy potrzebujemy. Zamierzam ulepszyć e, lorda, dzięki czemu... E, lorda, no lorda, dzięki czemu... Ojej, co tu się dzieje?
I am here to lead.
Aha, to jest pewnie jakaś umiejętność e, umiejętność Lorda Nekronów. Tak czy inaczej um, może się odsuńcie. Tak czy inaczej, no, widzicie tutaj ich zarżnijcie.
Cross me. It is a good pain.
No, ubi <laughs> same wieżyczki ubiły Lorda Chaosu.
We're here for the dark gods.
E, właśnie, ulepszymy po prostu e, dowódców naszych dzięki temu. No i jakby mimowolnie się wyleczy ten nasz lord nieco. No i prawie, że wybiliśmy tyle, e, tyle wojsk, ile potrzeba, bo jakby nie, nie powiedziałem tego na początku, ale chyba widać, że, że naszym zadaniem jest tutaj wyrżnąć jak największą ilość e, wrogów. Z tego co widzę, to nasi wrogowie idą mniej więcej gdzieś stąd.
Trembles with
Dlatego, moi drodzy, pobiegnijcie tutaj sobie um, i sprawdzicie, czy nie ma tutaj wroga. Jeśli będzie, będzie fajnie.
the ground.
Jeśli nie, trudno.
Trembles with
A tutaj wieżyczka i ciężki bolt i posterunek powinien sobie poradzić same.
trembles.
No i mamy nasz Lorda Nekronów.
Co, zajmijcie się skarabeuszami, one są ważniejsze nieco. Lorda, Lord jest tylko wkurzający w dziewięćdziesięciu procentach przypadków. Ale dobra, zarżnijcie go jednak. A, a, zapomniałem! Tutaj, e, tutaj jest po prostu, mamy do czynienia z dwoma lordami chaosu, dlatego że, e, lordami chaosu, lordami Nekronów, ponieważ...
Bless us, great one.
Aha, z kabaru, e, to mnie atakuje, okej, myślałem, że coś poważnego. E,
We're here for the dark gods. I
myśl, ponieważ mamy tutaj do czynienia z e, dwoma armi, e, bazami, tak, wroga. Wróg ma dwie bazy, przez co mamy do czynienia z dwoma e, lordami. Chodź tu, wracaj tu. Ludzie, no. Trzymajcie się chociaż kupy, nieco, żebym mógł was kontrolować jakoś. Tutaj biegają jakieś upiory, ale one są jedynie jednostkami do wkurzania, mają tą fajną umiejętność, że mogą wejść w <coughs> świat cieni i w ten sposób uniknąć obrażeń wszelkich. No ale dobra, pobiegnijcie teraz tutaj. Zaatakujecie wszystko na swojej drodze. O, doskonale, uzupełniliście w ostatnim momencie swój oddział, co sprawi, że będziemy mogli was efektywnie wyrżnąć. Doskonale, dziękujemy. A, już w sumie koniec, koniec, skończyliśmy.
The power of the Blood God shall be yours.
No koniec, koniec misji. Chyba. No tak, zadanie. Zadanie wykonane, wyrżnij Nekronów. No, wygraliśmy. Krótka, krótka misja. No i zdobyliśmy furię. Ha, dlaczego to są dzieci Imperatora? Cały czas mnie to zastanawia. Dzieci Imperatora to <coughs> bardzo, bardzo fajny, e, e, jeden z moich ulubionych legionów chaosu. Ponieważ aktualnie są e, nieco, nieco choro, chori, cho, chorzy, chori, Jezu, chorzy na, na Slaanesha, zbytnio się oddają tym praktykom hedonistycznym. No i od tego wszystkiego powariowali. Przez co są aktualnie jest, najba- jest jednym z najbardziej rozbitych legionów. To on taki pojedynczy tam jeszcze bandy sobie łażą, ale nie ma żadnej organizacji, oni po prostu, wiecie, żyją sobie ee, a, dla siebie, tak? Że dla siebie czy do, czy do dobrych słowa? No tak, dla siebie, powiedzmy, wiecie, że e, jak największa przyjemność, oni tam pełno narkotyków, biorą jeńców, niewolników i inne takie rzeczy, mordują dla samej przyjemności.
To tam jakby oni mordują dla przyjemności, ale to dlatego, że oni używają e, broni dźwiękowej, która po prostu, wiecie, rozrywa e, ciało i jakby aktualnie są tak przyzwyczajeni do przyjemności, tak są ich wypaczone e, receptory uczucia, że e, uczucia uczuciowe, e, że najzwyczajniej w świecie no jedyne rzeczy, jakie ich e, faktycznie ruszają, jeśli chodzi o przyjemność, no to krzyki rannych i mordowanych. No ale to tyle. E, myślę, że to tyle na dzisiaj. E, my wyrżnęliśmy trochę e, tych nekronów. Dlaczego wyrzynanie nekronów miałoby cieszyć e, demona Khorna? Nie wiem, no bo w końcu to są trupy i to metalowe trupy. Krwi tam ani kropli nie ma. No ale nie mnie, nie mnie się nad tym zastanawiać. A tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku War, e, Dark Crusade, tak? Mro, naszej mrocznej krucjaty. No co co. Cześć.